I poprosimy teraz Państwa Woźnickich z Sątyrza. Jest to wieś położona w województwie zachodniopomorskim. Proszę Państwa, to jest tutaj jakby przeciwny biegun do Folwarku Wąsowo. Tak też tutaj zaprosiliśmy naszych znamienitych gości, żeby pokazać gospodarstwa zupełnie różne. Państwo gospodarują na ogromnym areale ponad dwieście hektarów, a warzyw ekologicznych uprawiają na powierzchni piętnastu hektarów. Proszę Państwa, ja miałam przyjemność gościć u Państwa Woźnickich w gospodarstwie. W tle zresztą widzimy Państwa pola. W ogóle jest to tak urokliwe miejsce, gdzie z drogi głównej jeszcze trzeba jechać ponad kilometr zupełnie przez takie ostępy leśne. Więc jakie miejsce bardziej nadaje się do ekologii, jak nie Sątyrz? Ale proszę Państwa, tam trwa walka, walka ze zwierzyną, ze wszystkimi innymi przeciwnościami, ale o piękniejsze miejsce do pracy i życia też trudno w innym terenie. Ja Państwa Woźnickich chciałam poprosić o odpowiedź na kilka pytań tutaj na żywo. Jesteśmy, Państwo zdecydowali się i zgodzili przyjechać, także bardzo dziękujemy. Musieli dzisiaj bardzo wcześnie wstać, żeby się z nami widzieć. I chciałabym przede wszystkim zapytać, żeby Państwo powiedzieli wprost, bo już zdążyłam, miałam przyjemność Państwa troszkę bliżej poznać i Państwo jesteście szczerymi ludźmi. Jak sobie radzicie z tymi największymi przeciwnościami? Bo przecież nie omijają Was choroby, nie omijają szkodniki, chociaż na tym terenie na pewno nasilenie jest trochę mniejsze niż w terenach, gdzie, jest, gdzie są duże skupiska upraw. Ale proszę powiedzieć, czy w dużym stopniu korzystacie z dopuszczonych środków ochrony, oczywiście do ekologii, czy po prostu decydujecie, że część plonu tracicie? Jak to wygląda?
Witam Państwa. To, co Pani powiedziała o naszym gospodarstwie i miejscu, to jest prawda, to możemy po- potwierdzić i cieszymy się z tego, że możemy w takim miejscu, że życie nam pozwoliło tam gospodarzyć i, i trafiliśmy. Jeżeli chodzi o szkodniki choroby, specyfika naszego gospodarstwa jest taka, że od, od czasu upadku P G R-ów, tam nic nie było uprawiane i my dopiero zaczęliśmy uprawiać no, piętnaście, prawie szesnaście lat temu i od początku to były uprawy ekologiczne, także nie była tam chemia stosowana, nie mamy gospodarzy, jesteśmy w tym super, y, y, mamy to, to, to możliwość, że, że sąsiedzi nie są konwencjonalni, nie pryskają, nie nawożą, y, wiatry nie znoszą nam zanieczyszczeń, y, ziemia jest czysta. Y, Natomiast jak widać na, na zdjęciu i, i, i z naszego gospodarstwa otoczeni jesteśmy lasami, zadrzewieniami, yy, takie śródpolne są oczka. Yy, krajobraz jest yy, zróżnicowany i jest olbrzymia bioróżnorodność. Yy, w ekologii to jest bardzo ważne, gdyż yy, każdy szkodnik ma swojego wroga. Prędzej czy później ten wróg się pokaże. Jak jest mszyca, za chwilę już mamy biedronkę i, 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 i tak dalej. Jeżeli chodzi o choroby i, i szkodniki, to stosujemy na nie tylko oczywiście dopuszczone środki, przeważnie biologiczne to są, chociaż w ekologii też są chemiczne, typu miedzian dopuszczone, ale stosujemy minimalną ilość, tylko to, co jest niezbędne. Przez te lata naszej uprawy i działalności w gospodarstwie, a, a także ta bioróżnorodność i otoczenie powodują, że, że ziemia jest zdrowa, rośliny, które tam rosną, również są w dużym stopniu odporne. Oczywiście nie, nie w stu procentach, co przy, zeszły rok pokazał, inwazja tam chorób grzybowych, na przykład w ogórku, co nie tylko u nas, ale w całym kraju, ale u nas ogórek przetrwał do września, co nawet w konwencji się nie udawało rolnikom.
Ja przepraszam, że przerwę, ale w, właśnie w tle widzimy gospodarstwo państwa, ale to jest plantacja ogórka w trakcie zakładania. Państwo produkują z rozsady i ten ogórek właśnie był sfotografowany na samym starcie w minionym roku. No potem to wszyscy Państwo wiecie, jakie były problemy z chorobami, tak, jaka była presja. I gdyby Pan zechciał powiedzieć, jak właśnie, bo powiedział Pan, że, że przetrwał długo, ale z tego, co rozmawialiśmy, by, było trudno, ale jednak jakiś plon udało się uzyskać. Czyli gdyby Pan powiedział, jak ten, można podsumować ten miniony sezon, jeśli chodzi o ogórka.
To może ja. <laughs> Witam Państwa. Tak jak u wszystkich, ten rok nie był dobry dla ogórka. Było zimno. Przeważnie rozsady wysadzamy tak po dziesiątym, po piętnastego maja. W tym roku był to koniec maja. Rozsada rosła wolno, było zimno. Potem lipiec, sierpień, choroby grzybowe.
Susza, także plon był mniejszy, porównywalny z, ubiegły, z ubiegłym rokiem. Też nie było rewelacyjnie.
Mhm. Czyli po prostu z tym niższym plonem w ekologii musimy się liczyć i to jest naturalne, że nigdy nie osiągniemy tych wartości z konwencji, prawda?
No tak, jak jest dobry rok, to to są plony porównywalne, czasami mogą być nawet większe, wbrew pozorom, ale w ekologii jest więcej czynników, które wpływa na uprawę, a nie możemy sobie tak w konwencji pomóc chemicznie, jak to się dzieje, czy opryskami, czy, czy, czy nawożeniem, czy wzmacnianiem roślin. Tutaj bardziej musimy liczyć na odporność roślin, taką naturalną, danych odmian. Też przy siewie czy sadzeniu bierzemy pod uwagę na to, czy, czy dane odmiany u nas się udają, czy się nie udają na danej ziemi, w naszym rejonie, bo, bo oczywiście u nas się różni ten, no, warunki i opady, i klimatyczne niż na przykład na wschodzie czy na południu. Wszystko to trzeba brać pod uwagę.
Wypraktykować u siebie.
No, lata praktyki, błędów, strat, ale człowiek wyciąga jakieś wnioski i mimo jakiegoś wieloletniego doświadczenia, no tak to bywa, że i tak co roku jakieś błędy się zrobi albo jest coś takiego, na co się nie ma wpływu.
Dokładnie. A czy y, może Pan powiedzieć z tych najważniejszych gatunków, które Państwo uprawiacie na największym areale, jakie odmiany sprawdzają się u Państwa?
No my bazujemy przede wszystkim na ogórku gruntowym, burak ćwikłowy i kapusta. Plus pozostałe warzywa, bo mamy na, naprawdę ich dużo, to jest przynajmniej trzydzieści warzyw uprawianych, ale te trzy to są najważniejsze, podstawowe. I od wielu lat, jeżeli chodzi o ogórka, to mamy wypróbowaną odmianę Sonatę i Karaoke, ale w zeszłym roku też przetestowaliśmy Alianza i Octopusa. Dosyć dobrze się sprawdziły, także że też będziemy je wysiewać i wysadzać w mniejszej ilości niż Sonata i Karaoke, ale, ale też. No i to tak plus minus co roku pięć hektarów ogórka mamy. Potem burak to Monty, tak jak i Wąsowie, to jest jednak hit wielu lat, jeżeli chodzi o buraka w, ca- w skali całego kraju i w ekologii, i w konwencji. I bardzo ładnie w ekologii się te też sprawdza. Zeszły rok dla buraka był bardzo dobry. Plony były super, mo- można powiedzieć. Byliśmy bardzo zadowoleni. Jeżeli chodzi o kapustę, To tutaj zawsze kilka odmian siejemy i potem sadzimy rozsadę, tak żeby mieć taką rezerwę, powiedzmy, jak któraś odmiana nie wyjdzie, ale przetestowaliśmy kamienną głowę, typowo polską, taką do, do, do zakiszania, żeby się przechowywała. Też pod tym kątem musimy patrzeć i bazujemy też na nasionach, jeżeli chodzi o kapustę z firmy Bejo, bo na, najpierw odmiany wczesne, jakąś jedną z dwie odmiany, a potem potrzebujemy odmiany, które będą się przechowywały, gdyż kapustę w zasadzie od późnego lata do, do, do późnej wiosny sukcesywnie potem zakiszamy, a kapusta w główkach jest przechowywana i, i, i kiszenie na bieżąco idzie.
Jasne, czyli wczesne kapusty też u Państwa w gospodarstwie rosną.
Też, chociaż nie na dużą skalę, bo, bo w okresie letnim to kiszonki słabiej schodzą i jako świeże yy,
Słabo się sprzedają.
słabo, słabo się sprzedaje, to trzeba przyznać.
Jasne.
Sprzedaje, ale nie, nie ma rewelacji.
Mhm. W czasie naszej ostatniej rozmowy z naszą koleżanką redakcyjną dotyczącą przetwórstwa, Państwo, pan Piotr rozmawiał i powiedzieliście Państwo, że stawiacie na to przetwórstwo no, głównie ze względów finansowych, tak? Czy może Pan powiedzieć, jaki procent plonów w Państwa gospodarstwie jest przetwarzany?
O to żona.
W zasadzie przetwarzamy prawie siedemdziesiąt procent naszych upraw. Wzięło się to z tego, że świeże warzywa się nie sprzedają. Kiedy ich jest najwięcej w okresie letnim, nie ma chętnych do kupienia, więc u nas jest dobrze, bo mamy zwierzęta. Zwierzęta zjadały to, co zostało, no ale było żal, więc stwierdziliśmy, że spróbujemy kisić. I tak się zaczęło. Pierwszy był ogórek, do którego namówili nas znajomi. Zaczęliśmy kisić ogórka. Potem przyszła kapusta, a potem stwierdziliśmy, że jak można to zakisić, to poszukamy jakichś starych przepisów, coś swojego wymyślimy i zaczęliśmy kisić inne warzywa.
Nawet czosnek, proszę Państwa, wraz z liśćmi, <laughs> który, tak, który udało mi się próbować u Państwa, rzeczywiście jest rewelacyjny.
Nawet czosnek. Młody czosnek, tak.
I wiem, że Państwo modernizujecie, rozbudowujecie przetwórnię. Czy możemy wiedzieć, jak to przebiega? Czy są trudności? Parę słów na ten temat.
No, nie jest to łatwe, zwłaszcza jak się nie ma za dużo pieniędzy, yy, ale pierwszy krok w zasadzie podjęliśmy, bo, bo najtrudniejsze to jest podjąć decyzję i potem to już troszeczkę idzie. Ale yy, nie idzie to tak szybko, jakby się chciało, bo yy, my cały czas bazowaliśmy na sprzedaży bezpośredniej na produktach kiszonych. Nasze kiszonki No mamy przeszło czterdzieści różnych rodzajów, ale czy sklepy, czy konsumenci byli zdziwieni, że na przykład robimy ogórka kiszonego, nie robimy konserwowego, albo sałatki nie robimy. No nie robimy, bo nie możemy, bo musimy mieć przetwórnię. Dziwne to jest dla ludzi, szczególnie z miasta, którzy nie, nie wiedzą, jakie są przepisy. Się okazuje, że ogórka mogę kisić, ale nie mogę go konserwować. No, no, trochę absurdalne, ale prawdziwe. Dlatego yy, tak przez, no w zasadzie kilka lat dojrzewaliśmy yy, do, do, do decyzji, żeby przy, przetwórnię otworzyć. W dwa tysiące dziewiętnastym na początku złożyliśmy dokumenty na dofinansowanie z agencji, ale było to nasze już drugie podejście, bo kilka lat wcześniej y, też chcieliśmy, ale wymagania, y, a przede wszystkim y, wykaz y, y, maszyn, na które można dostać, y, był trochę absurdalny jak dla mnie, gdyż raczej preferował duże, raczej wielkie zakłady przemysłowe niż jakieś gospodarstwo mniejsze czy większe, no nasze troszkę większe jest. I, i wtedy zrezygnowaliśmy. Natomiast w, w tym dwa tysiące dziewiętnastym złożyliśmy dokumenty. Co prawda prawie rok trwało, za, za, zanim to zaczęło się ruszać w ministerstwie, bo to są takie absurdy, że, że rozporządzenia jakiegoś nie było, prawie rok czasu trzeba było czekać i to się wlokło, wlokło. Półtora roku dopiero umowę na dofinansowanie yy, podpisaliśmy, także że teoretycznie już możemy maszyny zakupywać, tam pięćdziesiąt procent będzie mieć yy, kwoty netto zwrócone, a w tej chwili jesteśmy na etapie remontu hali produkcyjnej, bo tylko część użytkujemy na nasze potrzeby w tej chwili, ale całą musimy wyremontować. No, to też są spore koszty, ale to, to już robimy bez agencji ze względu na to, iż to własnym sumptem, że tak powiem, bo to trzeba i, i dach naprawić, i, i, i podłogi betonowe wylać, i instalacje, a cała ta dokumentacja, to wszystko, potem kontrola, to jednak jak się nie, nie robi nowej przetwórni, a się remontuje, to moim zdaniem gra nie warta świeczki.
Jasne.
No, no i, i, i chcemy, yy, otwierając przetwórnię, to, to raz, że zmechanizować pracę, gdyż większość pracy w gospodarstwie, yy, czy przetwórstwie, czy, czy przy zbiorze, to opiera się na ludziach. Tych ludzi jest coraz mniej, to jest bolączka yy, gospodarstw, nie tylko nasze, naszego. Trzeba to zmechanizować, ile się da. A oprócz tego będziemy mogli z-, zwiększyć asortyment.
naszych produktów i też dostarczać większej ilości do, do większych odbiorców.
No właśnie, tutaj Pan już wszedł płynnie w kolejną sprawę, którą chciałam poruszyć, a mianowicie sprzedaż. Czy mogliby Państwo powiedzieć, jakimi kanałami rozchodzą się Państwa produkty?
Sprzedajemy do sklepów ekologicznych większość. Sprzedajemy też do klientów indywidualnych, ale to coraz mniej. Ludzie nie chcą kupować od gospodarza, nie chcą do niego przyjechać. Sąsiedzi nie wiedzą, że się uprawia ekologicznie. I przede wszystkim sklepy ekologiczne, hurtownie.
No ale już prowadzimy rozmowy z większymi hurtowniami, z dwoma też sieciami, które są zainteresowane na razie na niewielką skalę, ale, ale to też trwało tak z dwa trzy lata, ta tak za, zanim się udało do nich dotrzeć, że tak powiem, bo to nie jest tak łatwo, bo, jeżeli, bo plan jest taki, że na jesieni zwiększymy produkcję i to tak dwu, trzykrotnie planujemy. Po, potrzebny jest rynek zbytu. Sklepów ekologicznych trochę w Polsce jest, ale rolnik tego nie rozwiezie, przez hurtownię też wszędzie nie dostarczy. Są potrzebne y, takie kanały y, zbytu y, inne też, bo nie, nie tylko do sklepów ekologicznych, ale żeby i do sklepów kon- konwencjonalnych, y, czy, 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 czy nawet do przysłowiowego marketu, który y, lata temu, tak jak wśród rolników ekologicznych uważaliśmy, że to jest zagrożenie dla nas, a wbrew temu okazało się, że no muszę to przyznać, że zrobili dobrą robotę pod względem promocji, gdyż jak markety pociągnęły y, y, tą żywność ekologiczną, za, pojawiło się w jednym, to dru- druga sieć od razu już musiała mieć, żeby nie być gorsza i to tak się posunęło i tak ten rynek się poszerzył y, w ekologii.
Naśladuję. A czy przez internet Państwo też sprzedajecie swoje produkty?
Nie sprzedajemy przez internet, mieszkamy na wsi. To, że przyjeżdżają do nas kurierzy, to jest cud. Czasami w ogóle nie przyjeżdżają, zostawiają nam paczki w mieście, więc w zasadzie trzeba by było do tego miasta specjalnie jeździć. I to byłoby dla nas utrudnienie, dodatkowa praca, dodatkowe osoby do pracy, a u nas niestety tych ludzi brakuje.
Oprócz tego nasze produkty od samego początku się nastawiliśmy, że są niepasteryzowane. Co prawda nam to utrudnia sprzedaż, utrudniało, bo ciężko było sklepy czy, czy hurtownie przekonać, yy, że pas, nie, niepasteryzowane yy, będziemy im sprzedawać. Yy, Większość producentów jednak pasteryzuje. Łatwiejsze to jest w sprzedaży, w transporcie, Nie wyleje się, nie wycieknie temperatura, natomiast nasze produkty muszą być w warunkach chłodniczych, bo to jest kapusta kiszona, ogórek, burak, soki z tego i wiele innych. Musi być w chłodnych, szczególnie jak jest ciepło od wiosny do, do jesieni, tego się nie, nie da wysłać, czy kurierem, czy, czy paczką. Yy... I, i, i to są takie główne problemy, tak?
Jasne. A <clears throat> właśnie to, co powiedziałam na początku, że każde gospodarstwo ma swoją specyfikę i rzeczywiście z jednej strony to jest wielka zaleta, to Państwa położenie, ale z drugiej też utrudnienie. No nie zrobicie u siebie na miejscu sklepiku, bo no nikt nie dojedzie do Państwa, tak?
Nikt nie dojedzie.
Ja, prawdę mówiąc, martwiłam się, czy uda się Państwu dojechać do nas, bo myślałam sobie, kiedy ten śnieg tak sypał, kto Państwu tam odgarnie <laughs> tę drogę przez las.
Z tym nie mamy problemu, odgarniamy sami. <laughs>
<clears throat> Dokładnie. Tak też myślałam. Proszę Państwa, jeszcze chciałam zapytać o zwierzęta w gospodarstwie. Czy można powiedzieć, ile ich jest mniej więcej, jakie, bo widziałam ciekawe okazy i jaką one mają rolę u Państwa w gospodarstwie?
Jeżeli weźmiemy liczebność, to najwięcej owiec jest. Przede wszystkim mamy wrzosówkę, ale też i mieszańce merynosa. Yy, troszeczkę wprowadziliśmy. Przede wszystkim wrzosówkę to, to tak przypadkowo zaczęliśmy ją hodować, bo kolega chciał się stada pozbyć, najpierw dziesięć sztuk. Yy, tak się porobiło, że już jest dwieście przez te lata. Yy, niestety zbyt na jagnięcinę czy, czy baraninę jest niewielki wśród konsumentów. Yy, nie ma firm takich skupowych, bo, bo to nie jest taki rejon. Yy, za czasów tak zwanych P G R-ów to województwo nasze zachodniopomorskie, no, no, duże hodowle były owiec. Teraz to już sporadycznie statka się pojawiają, nie ma ubojni, nie ma skupów. To jest ten mankament i, i nie ma kto kupić. No ale się na, rozmnożyły, powiększają się od czasu do czasu. Oprócz tego mamy trochę krów mięsnych, yy, świnki mamy na własne potrzeby, kury, yy, żeby mieć jajka dla siebie, czy, czy, czy jak ktoś przyjedzie. A i tam sporadycznie parę, parę gęsi biega, czy, czy dwa strusie nam zostały z dawnej hodowli, bo nawet y, hodowlą strusi się kiedyś zajmowaliśmy. No, no czym my się nie zajmowaliśmy. <laughs> E, a
Czyli prawdziwa bioróżnorodność.
no musi być. Zwierzęta, y, jakie mają znaczenie? Przede wszystkim y, zjedzą resztki warzyw czy, czy, czy zbóż. Kury przysłowiowe biegają sobie gdzie chcą, yy, znaczy bez przesady, ale, ale po podwórzu czy po wybiegu yy, wyjadają, yy, czy, czy dla zwierząt. Natomiast yy, przeżuwacze przede wszystkim to je, trzymamy je dla, można powiedzieć, dla obornika. Yy, Mniejsze znaczenie tu ma zysk finansowy, natomiast mamy sporo łąk pastwisk, trzeba kimś skarmiać, no, no, bo grzechem by było mieć tyle siana, trawy i wszystko sprzedawać, a nie mieć zwierząt. A przede wszystkim produkują ten obornik, który jest nam jako nawóz potrzebny. I jako obornik, i przekompostowany pod warzywa. Warzywa bardzo potrzebują składników pokarmowych. Drenują troszeczkę ziemię. Jeżeli się nie da składników, no to muszą być albo sztuczne, albo naturalne. My oczywiście jako gospodarstwo ekologiczne tylko naturalne. I, i ten obornik jest dla nas niezbędny. Można powiedzieć, to jest złoto dla rolnika. Niedoceniane przez wielu, bo wiadomo, że to jest bardziej pracochłonne niż nawóz syntetyczny, który błyskawicznie można rozsypać, tam nie jest taki pracochłonny. Ale ten no, ale w gospodarstwie typowo ekologicznym to moim zdaniem to zwierzęta, jeżeli jest taka możliwość, muszą być i, i, i są niezbędne.
Mówi Pan o zwierzętach, które są pod Państwa opieką, ale i w, w otaczających lasach nie brakuje też innych zwierząt. Widziałam ogrodzenia. Czy wszystkie Państwa pola są ogrodzone?
W tej chwili nie, ale planujemy docelowo, że ogrodzimy wszystko, bo inaczej zwierzyna robi duże szkody. Potrafią być stada jeleni sześćdziesiąt osiemdziesiąt sztuk. Jak takie stado przebiegnie przez pole, to niewiele zostaje. Jak jest okres zimowy, jeszcze na przykład jest jarmuż, to potrafią ten jarmuż nam zeskubać. I są dziki, no praktycznie są wszystkie zwierzęta u nas, za wyjątkiem niedźwiedzi, jak to mąż mówi, że każdy jakąś szkodę robi.
Jasne.
No niedawno nawet tak mieliśmy, że, że tam próbował, bo, bo yy, to, to, to z hodowli był ryś wypuszczony, one są hodowane, potem wypuszczane, że, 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 żeby zdziczały. Próbował tam przyatakować stado nam owiec. No podbiegłem do niego, żeby wystraszyć, byłem przekonany, że, że to jest mniejsze zwierzę, no bo to mówią duży kotek, się okazało, że to jest spory kotek, który nie chce uciekać, co stanął dziesięć metrów i tak się na mnie patrzał, nie? No.
Ale przeżył Pan, widzimy, <laughs> że bez szwanku.
Ale mamy problem z wilkami, wilki atakują stado.
Aha, wilki też.
No, ostatnio sporo strat jest wśród owiec, także no, no niby są odszkodowania, ale to nie jest adekwatne. No, no, yy, wiadomo, że, że nie, zale, nie zależy na, na tych odszkodowaniach, ale yy, chociaż w jakiś sposób państwo pokrywa, nie? No bo
Ale to tylko wtedy, kiedy znajdzie tą owcę, którą wilk zagryzł, a jeżeli się jej nie znajdzie, to niestety przypadło.
Aha, jasne.
Także z każdej strony jesteśmy.
Tak, czyli tak jak powiedziałam na początku, walka e, ostra z każdej strony, ale ja życzę Państwu, żeby ona była coraz bardziej zwycięska. Sekunduję, żeby ta przetwórnia udała się sfinansować, żeby również te środki popłynęły do Państwa i żeby więcej takich ludzi chciało produkować e, ekologicznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że to nie ostatnie nasze spotkanie. Może na żywo uda się. Także wszystkiego dobrego.
Zapraszamy.
Dziękujemy. Proszę Państwa, teraz, aha, jeszcze mamy pytania z czatu, proszę Państwa, przepraszam, bo tu okazuje się, że przyszły pytania.
Dziękujemy.
Jakie odmiany ogórka Państwo stosujecie i co sądzicie o odmianach z grupy F jeden? No ja, ja usłyszałam, może ktoś, kto zadał to pytanie, włączył się później, ale o odmianach ogórka już Pan wspominał, tak?
To już wspominałem, bo partenokarpiczny, karaoke, sonata, kwiaty żeńskie, Alianz, Octopus, co F, F jeden. Na początku gospodarzenia próbowaliśmy nie korzystać z nasion F jeden, typowo polskie odmiany, ale no niestety musieliśmy z tego zre-, zrezygnować. Tam, gdzie możemy, w niektórych warzywach to tak, ale nazwijmy to strategiczne nasze warzywa typu ta tam ogórek czy, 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 czy burak, mu-, muszą takie być dobre odmiany, które się sprawdzają, yy, gdyż yy, czasami jak są warunki takie skrajne, tak, tak, tak u nas bywa, że, że jest pogoda normalna, za chwilę susza, potem straszne ochłodzenie.
I dają plon.
Bywało tak, że, że te ogórki, yy, jak nie były F jeden, to yy, robiły się a-, albo takie pękate, a, al-, albo nie, niekształtne, z, z, skręcały się. A to do sprzedaży, do, do za-, założenia w słoik, że to ładnie wyglądało, to nie za bardzo. Natomiast te, te przetestowane przez nas i są i smakowo bardzo dobre, i się przechowują, yy, pod każdym względem nam odpowiadają, a przede wszystkim konsumentom, bo, bo to oni kupują i oni muszą być zadowoleni z nich.
Jasne. Kolejne pytanie od pani Małgorzaty. Jaką odmianę czosnku Państwo uprawiają?
To przede wszystkim harnaś.
Dziękuję. I pytanie od pana Remigiusza. Czym nawozicie Wasze uprawy?
No to przede wszystkim obornik, tak jak mówiłem, yy, przekompostowany też. Yy, oczywiście wapno też dajemy, bo badania robimy. Yy, I nawozy też zielone, bo y, mamy spore gospodarstwo, część pól y, mo, możemy sobie na to pozwolić, że y, nie, nie idzie pod warzywa i tam na przykład koniczynę z trawami na dwa lata.
Odpoczywa.
W tym roku yy, na przykład łubin wąskolistny yy, w, będę wysiewał na polu, gdzie docelowo będzie za rok ogórek. Także w płodozmianie staramy się ułożyć, yy, żeby ten obornik, który jest, ale jest go zbyt mało, yy, żeby te nawozy zielone go uzupełniały i wzbogacały ziemię.
Bardzo dziękujemy. Myślę, że Państwo są usatysfakcjonowani odpowiedziami. Na pozostałe odpowiemy już na stronie internetowej. Jeszcze raz dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.